Dzień dobry, Katarzyna Mazur, Biznes Raport Gazety Finansowej. Dzisiaj naszym gościem jest pan Eryk Skłodowski, wiceprezes zarządu Skłodowscy Spółka z o o.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Eryku. Tematem naszego dzisiejszego spotkania jest zbliżający się nieuchronnie KSeF. Jakie są cele wdrożenia tego systemu?
Cele fiskalne są oczywiste. To jest y, zrobione z dwóch powodów. Po pierwsze, żeby y, minister finansów, kolokwialnie mówiąc, miał więcej wiedzy o tym, co my robimy. Może nie więcej, tylko całą wiedzę. Całą, tak? W tej chwili po J P K-ach mieli informację, komu i na ile wystawiamy fakturę, a teraz będą wiedzieli, komu, na ile i za co, dokładnie za co, bo linijki faktur też są przekazywane do KSeF-u. No i drugi cel to jest wyłączenie możliwości antydatowania faktur. Ja wiem, że nikt tego nie robi, <laughs> ale jak jest dzisiaj drugiego listopada i ktoś mnie poprosi o fakturę z października, to są ludzie, którzy wystawiają z październikową datą. Tam są powody podatkowe, V A T się odlicza wtedy, kiedy się faktury otrzymuje. I to są te dwa główne cele.
Jakie korzyści, poza tym, że minister finansów będzie wiedział, płyną tak dla tego systemu fiskalnego, jak i dla przedsiębiorców z tego, z tego KSeF-u? O ile w ogóle jakieś.
Znaczy dla Ministerstwa Finansów yy, znowu będą mieli łatwiej prowadzić kontrolę. E, znowu będą mieli łatwiej typować, kogo kontrolować, bo te wszystkie wcześniejsze e, kody G T U, e, oddzielne konto do V A T u, na rachun-, konto bankowe, to wszystko powodowało, że przedsiębiorcy, ci, którzy robią to normalnie, rzetelnie i tak dalej, mieli trochę więcej obowiązków. Skarbówka już po J P K-ach mogła przeczesywać bazy danych w postaci, po to, żeby wyszukiwać pewne algorytmy, które wskazują na to, że coś może być nie tak, co powoduje, że teraz jak kontrola przychodzi, to przychodzi na gotowe. Oni dokładnie wiedzą, po co przyszli. Nic już nie ma tak, że znajdźmy coś. Nie, po prostu wiedzą, ten wystawił faktury, ten, ten mówił, że otrzymał, a ten nie wystawił, więc oni to po prostu mają na tacy. Natomiast teraz będą mogli zrobić jeszcze więcej, no bo te algorytmy będą jeszcze większe. No idziemy w kierunku tego, że za chwilę Ministerstwo Finansów będzie wykorzystywać sztuczną inteligencję i ta sztuczna inteligencja będzie pomagać fiskalizować yy, państwo polskie. Natomiast dla przedsiębiorców, dla małych nie ma moim zdaniem żadnych korzyści. To jest tylko utrapienie. E, już w tej chwili osoba, która nie wystawia faktur, bo jest mikroprzedsiębiorcą i obsługuje ludność, Jak ma tą fakturę wystawić, to musi ktoś jej pomóc, no bo ona tego nie robi. Na kartce napisać. A w tej chwili będzie musiała po prostu tam zdobyć te wszystkie rzeczy, to będzie naprawdę bardzo trudne. Ktoś przyjdzie, powie, ja chcę fakturę, nie? A ona nigdy tego nie wystawiała, nie ma dostępu, to będzie trudne.
Mhm.
Natomiast dla firm, które wykorzystują tak obieg dokumentów, jak ścieżki akceptacji, kiedy to jest już duży, duża firma i jednym z głównych takich problemów było, jak spowodować, żeby ci moi wszyscy pracownicy wpisali te, zeskanowali te faktury, wrzucili je do tego systemu, to to zniknie, bo teraz wszystkie faktury będą po prostu w KSeF-ie.
Mhm. Wspomniał Pan o wykorzystywaniu przez Ministerstwo Sztucznej Inteligencji. No teraz tak nasunęło mi się takie pytanie dotyczące cyfryzacji i takiej technologizacji przedsiębiorstw. Czy, bo mówi Pan o tym, że utrapieniem dla najmniejszych będzie ten KSeF, czy, czy te małe i średnie przedsiębiorstwa są gotowe albo w jakim czasie będą gotowe na te procesy cyfry, cyfryzacyjne, które umożliwią im korzystanie z tego KSeF-u? Bo za bardzo nie mają wyjścia.
Nie mają wyjścia i pomogą im zarówno firmy informatyczne, jak i biura rachunkowe, które ich wspierają. Um, Ja nie wiem, czy my jako kraj w cyfryzacji naszego nie jesteśmy na pierwszym miejscu w Europie. Naprawdę to nie jest, że sobie wymyśliłem, tylko patrzę, usługi bankowe, usługi te, które rząd dostarcza.
Mhm.
Jesteśmy naprawdę bardzo wysoko i u nas jest dosyć, tak jakbym oceniał naszych przedsiębiorców, oni dużo wiedzą o tym, jak to się powinno robić. Czy sobie poradzą? Na pewno sobie poradzą i to będzie łatwe. Natomiast tych takich najmniejszych, no pani, która sprzedaje pomidory na bazarze i nawet nie ma kasy fiskalnej, bo sprzedaje własne płody rolne, będzie miała naprawdę problem, żeby wystawić fakturę.
Mhm. Okej, a jeżeli chodzi o to przekazywanie, ten prze, przepływ danych o nas, przedsiębior-, nas, nas przedsiębiorców działalności, e, czy te dane będą faktycznie bezpieczne, czy my możemy się nie obawiać, że one gdzieś tam wypłyną i jakieś niepowołane oczy i ręce dowiedzą się o tym, co, co, jakie, jakie są nasze obroty, przychody, czym my handlujemy, gdzie i co robimy?
Sporo danych w systemach już jest, tak? Wszystkie duże firmy składają e, sprawozdania finansowe do K R S u i konkurencja wie, ile kto ma przychodu. Natomiast e, jeżeli chodzi o szczegóły, weźmy sobie naszą kancelarię podatkową, listę naszych klientów z kwotami i z tym dostaje nasza konkurencja, tak? Do tej pory było tak, że jak wysyłaliśmy J P K ze sprzedażą do Urzędu Skarbowego, to tego J P K otrzymywał urzędnik.
Jakby tego urzędnika ktoś umiał skorumpować, to by te dane dostał, bez tych linijek faktur, tak? Ale nie słyszałem, nie słyszałem, żeby coś takiego się wydarzyło. Natomiast w tej chwili dostęp do KSeF-u będą mieli e, zwykli ludzie, tak? Czyli wystarczy e, znaleźć kogoś, kto ma dostęp do systemu mojej konkurencji, ten login, hasło zdobyć, zautoryzować się i mogę to ściągnąć. Oczywiście mm, no, firmy muszą zadbać o to bezpieczeństwo, kto, do, kto i do czego ma mieć dostęp. Firmy muszą pamiętać o tym, że tam są ich wszystkie dane, naprawdę wszystkie. No ale kiedyś sobie nie wyobrażaliśmy, że bank będzie w telefonie, a teraz bank w telefonie jest, no i działa.
Jak wy jako kancelaria przygotowujecie się do tego wdrożenia KSeF-u i jak wspieracie swoich klientów w tym procesie?
My elektroniczną wymianę danych dla dużych mamy dwadzieścia lat, jak tylko się pojawiła. Dla małych, czyli na książek przychodów i rozchodów sześć czy siedem lat działa nasz portal klienta, gdzie te dokumenty elektroniczne, O C R-owane później i tak dalej, już dawno działają. Także nasza rola w tej chwili polega tylko na tym, żeby dopisać, albo już dopisaliśmy, ale testów ostatnich nie widziałem, dopisać KSeF do systemu, który istnieje i jest gotowe. Tak? Oni są, my już zrobiliśmy, kto korzysta z systemu, to już to ćwiczenie już było, już tych klientów zapraszamy, już im mówimy, że to nie jest takie trudne. Tak, masz panią Kasię, pani Kasia ci wystawi, panie Marku, <laughs> tą fakturę, jak pan już nie będzie umiał, ale wolelibyśmy, żeby pan się nauczył. Także my dostarczamy e, po prostu naszym klientom od dawna nasz autorski portal klienta, a teraz go skonfigurujemy i tak jak patrzyliśmy w procentach, e, niecała jedna piąta klientów w ogóle nie korzystała z elektronicznego obiegu dokumentów. W ogóle.
Mhm.
Nic. Nawet y, tylko maila dostawali z kwotą podatków i tam nigdy nawet nie zajrzeli, nie? Pomimo walki z naszej strony kilka lat. Także ci będą, są naszym oczkiem w głowie, żeby, żeby teraz ich nauczyć, żeby pierwszego listopada byli gotowi.
A jeżeli chodzi o y, popyt na usługi rachunkowe, czy KSeF coś w tej materii zmienia, czy, czy to jest tak, że już korzystając z tego KSeF-u y, można sobie zrezygnować z biura rachunkowego, bo, bo to upraszcza ścieżkę, czy niekoniecznie?
Ja znam ludzi, którzy do tej pory nie mają biura rachunkowego, sami sobie robią. Tam najdziwniejsze rzeczy są. Ja się zawsze z tego cieszę, jak ktoś taki przychodzi i mówi, że parę lat sobie prowadziłem, niech pan mi coś znajdzie złego. Złego nic nie ma, ale trzeba to po prostu poprawić. Jak będziemy mieli KSeF, to proszę sobie wyobrazić, że odchodzi cała praca, którą w tej chwili wykorzystujemy, Wykonywała pani, która skanowała dokumenty i odchodzi cała praca, która polegała na tym, że te do-, dokumenty, te skany i O C R zostały poprawnie zweryfikowane, czyli że wszystkie dokumenty są poprawnie wczytane do systemu. Czyli to jest ta stażystka, która to przepisuje. Ta praca odejdzie, cała po-, pozostała praca oczywiście zostanie. Mm. Przy małych ilościach dokumentów, jak klienci mają kilkanaście, kilkadziesiąt dokumentów, to pozostanie bez znaczenia. Tutaj bardziej umowy, jakie, kto odbiera te dokumenty z KSeF-u, kto je akceptuje, no bo podam przykład naszego klienta, który ma, zresztą duża organizacja charytatywna w Polsce, który ma dużo punktów w województwie, ma ich dwadzieścia. I do tej pory pan, każdy pan Marek i pan Heniek pisali, że to jest ta faktura z tego punktu, a to z tego punktu, tak? A teraz to wszystko wpadnie do KSeF-u, jak tam napisać, z którego to jest punktu? Jak je teraz dopasować, nie? Jaki system zbudować, żeby to działało, bo wszystko jest elektronicznie. Wcześniej pan Marek napisał, a teraz nie ma. Więc my jako biuro rachunkowe, cała nasza branża, patrzymy na to tak, że oczywiście nam klienci powiedzą, że ale już wprowadzone są. My mówimy tak. To teraz jest zatwierdź tylko kliencie w systemie, no w naszym akurat można zatwierdzać. I myślę, że w większości systemów będzie można zatwierdzać te dokumenty, potem biuro je wciągnie, będzie miało ten element palcacyjny z głowy. Księgowanie zostanie tak, jak było. Klienci powiedzą, że robią już teraz systemy wszystko za nas, jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Jak klienci skanowali nam dokumenty, to mówili też, że ale przecież, ja mówię, ale u nas też jest skaner i też jest Monika, która tam świetnie sobie radzi. Jak nie chcecie skanować, nie skanujcie. Tylko no, czas się zmienia. Ja pamiętam, jak kiedyś dwieście faktur ile się księgowało, a teraz można wziąć fakturę z maila, przeciągnąć mysz-, myszką, puścić, ona jest w systemie. To jest niesłychane. To naprawdę ułatwia pracę i ci, którzy to zrozumieją, że można skorzystać z tego KSeF-u, no bo jak mam pięćset faktur do zapłacenia, to wprowadzenie je do banku, bo klienci zawsze mówią, że nie wprowadzają, mówię, do banku pan wprowadza. Do banku tak, no to pan wprowadzi do systemu i będzie pan, i ja będę miał, i pan będzie miał. To potem one są wszystkie wprowadzone. Jak ja skorzystam z tego systemu, zaznaczę stoi, wyślę do banku, to to jest, nie wiem, godzina, dwie, trzy, zaoszczędzone, bo są w systemie.
Czyli od, od, odzyskujemy czas po prostu.
Odzyskujemy czas, po prostu będziemy wykorzystywali to, że one są przez kogoś wprowadzone, a potem już te, tylko tutaj dekretacja, tu zatwierdzenie, tutaj zapłata. Systemy to robią, <laughs> nasz system robi to od dawna. Eee, naprawdę to ułatwia pracę w administracji.
To na koniec naszej rozmowy, troszeczkę odbiegając od KSeF-u, wspomniał Pan o tym, że są osoby, które nie korzystają z kancelarii podatkowej. Jakie korzyści, gdyby Pan teraz miał tych niekorzystających przekonać? Dlaczego warto?
Hm.
W Polsce jest takie powiedzenie, że wszyscy się znają na zdrowiu i na piłce nożnej i wszyscy się znają na księgowości. Ja z bratem i z ojcem prowadzimy tą kancelarię trzydzieści lat. Wiedza tak się zmienia, to, to tak szybko idzie. Jeszcze sobie wyobrażałem dwadzieścia lat temu, rozumiałem to, że można to robić samemu, tak? Natomiast w tej chwili, e, no nie wiem, moi klienci w ogóle nie chodzą do urzędu, yy, ani do zusu, nikt do nich nie dzwoni, znaczy jak zadzwoni, to odsyłają nas do nas. E, to naprawdę e, ceny usług księgowych spadły o połowę, tak? Ja pamiętam, jak dwadzieścia lat temu kosztowało dwieście złotych, teraz kosztuje też dwieście złotych, także to naprawdę się zmieniło. I święty spokój to jest to, co ludzie sobie cenią najbardziej na świecie. E, przy pełnej, przy takiej pełnej opiece klienta, kiedy z klienta zdejmie się wszystko, dużo biur tak robi, że ja się kontaktuję z urzędem, wysyłam deklarację, sam podpisuję. Pamiętam, jak wdrożyliśmy taką, yy, takie działanie, że wszystkie zwolnienia my ściągamy za klientów, wypełniamy te druki i wysyłamy, klient dostaje tylko raport, kto kiedy był na zwolnieniu, tak? Klienci się nagle, że ale Jezu, jak to jest możliwe, że to jest tak proste dla nas, a to kosztuje kilkanaście złotych. Takie zrobienie, więc ludzie najwięcej pieniędzy zarabiają na tym, co robią. Mamy na pewno nie na tym, że oszczędzają na księgowym, czy na innych usługach profesjonalnych i na pewno nie na tym, że oszczędzają na podatkach. Na podatkach da się zaoszczędzić, w sensie je zoptymalizować, ułożyć, jak to zapłacić najlepiej. Hmm. Natomiast podam taki przykład. Przychodzi do mnie klient i chciałby, żebyśmy zrobili dla niego wszystko. Wszystko w sensie on nie chce w ogóle mieć administracji. Bo mówi, że do tej pory jego żona poświęca na to sześćdziesiąt godzin. My umówiliśmy się, że zrobimy wszystko i, i jak zrobiliśmy budżet, wie pani, ile nam wyszło godzin? osiem. Nam wyszło osiem godzin, że my to wszystko mu zrobimy, bo mamy narzędzia, umiejętności, wiedzę, doświadczenie. I on nam musi zapłacić za osiem godzin, a żonę ma wtedy do innych celów.
Dla siebie.
Tak, dla siebie.
Super. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.